Dzień dobry, dzień dobry. Stan retro z tej strony. Dzisiaj, nawet spoko dzień, nie ma wiatru dużego, ale ale jest trochę chłodna woda. No, zima się zbliża tutaj na Karbucie, o, prawie minąłem. How much price on your games love? Mm -hmm. Oh the price three three quid, five and three. Okay. To take up now. Mrs. Klaus. I wanted to buy that basically that's gone for it. Oh the score now match. Okay, Much a corner. At All priced. She quit. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. All stars in no program. Dla Wajchy, ale Wajcha pewnie to ma. Projekt Cars 3. Wajcha, super ścigacz. Zawodnik jest dobry. Pozdrawiamy To z Drive Limited. To jest kurna dobra gra. Nie wiem czy Wajcha to masz, ale polecam, bo jedna z lepszych. No i Unlimited jest w cenie. Of Hello my dear, how are you? Hello, you. fine. Yourself? Yeah, no more. Do me a favour while you're looking around, because you're looking these. I need one of these Harry Potter games for my grandson. this one? Yeah. But he's selling it with his console, so I can't have it. It's like a bundle. Yeah, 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 yeah. long on GameCube, Harry Potter, no problem. Yeah, we'll let you know, yeah. I always like to look through these Yeah, yeah, yeah. Some people selling it as a bundle, blah, blah, blah. But Harry Potter is really good game, so yeah. I want it for right. For game. No manual, no manual. Alright, yeah, wait, all right. haven't seen you here before. I said finally, yeah. some guy with games, so yeah, yeah right. everybody yeah. having a uh, FIFA, sports games, graphic oh, yeah, games. Yeah, yeah. This is proper store, mate. <laughs> <Yeah. Thank you. laughs> Hmm. Hmm. That's the best price for taking me Eight. Hmm. Hmm. Curious. Eight yeah. hmm. Laptop. Xbox. Hmm. PS2 Slim. Mm. O nie, ten gościu to ma takie ceny, że podziękujemy dziękujemy. Noż kurna, nie pi, nie pi dzisiaj kurna. Mm. Jumanji. How much for love? Been used once, all the stuff I love the movie it's brilliant with the rock it's not the same but the uh. original one nothing <laughs> can beat it doesn't matter who who when which actor in the sequels is All right, thank you okay, <laughs> It's a microscope, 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 home, home, Chloe's <coughs> home. Oj, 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 jest trochę zimno. Troszkę chłodno, zima idzie, no niestety. Boże, co to jest? Muzyka, muzyka, muzyka. Jakie jest ceny na Twoje CD? 1£ za jedną i 2£ za dwójkę. Dokładnie. Singles One Pound może się uda zgarnąć. Bundle Aerosmith Kurna Eminem znowu Encore. Kurde, dobre ma Universal Movies Teams Streams. Greatest Blink. Blinka mam. Nowy Eminem. Kurwa macie, ale ma rapów. Eminem presents Eminem, o ja ale Jakiś Fatboy Slim. A Fatboy Slim znam, ale. No, Mitlow. Może. Znowu Eminem. Znowu Eminem. O kurwa macie. Po na chwilę to to sobie bierzemy Tupac? Nie, myślę, że Tupac Jarol, Jarol, też może kurno się Co Jay-Z. Emerald Joliet, Dungeon Dragon, you. U2, 18 Burnout Mitrov DMX, Yeah, <coughs> Jay-Z, Linkin Park Friends, Best Of Kasyk Disney 1, 2. Uuu one missing! O oh, no! O. Oh. Uh -huh. This is it! Wajha! Coś dla ciebie, kurda! No mm, co jest moim tego nie znam Hardcore presents gorinas, to mam To Wave menu. Eminem, eminem, queen, ale ten nowy z Adamem, or Smith, Greatest Hits. Kulno, dobre ma płyty, kuźwa, jebana. Eminem, znowu kur. Wszystko wydam, kurno. Dopiero zacząłem no szkurna. Kondycję trzeba sprawdzić. Eee, czy to jest od tego? Laps yes. jest. No to dobra, to jest sprawdzone. Top gun sprawdzone. Rimadzin mam pierwszego, ale Rimadzin nie mam. Oj oj oj. To może, to może może. Smith. A, a kurna eminemy to bierzemy kurna w super kondycji ma to jest sprawa, bo to kurna trzeba sprawdzić cholera mm, mm, Tak jest a, kondycja Dobra jest Wisnę sprawdzałem, Prince ja, taki sobie, ale dobry jest, Jay-Z, Linkin Park, u ho ho niestety odkładamy, Jay-Z dobry. Kurna rolula, nie bierzemy, nie Nie słuchałem, nie znam, więc Urany boskie święty Ale jest drugi tam Zgarnąłem, więc Tu jest pod spodem, więc mam nadzieję, że będzie dobry No co myś turchasz w hamburgerze Nie widzisz, że kurna stoję No i ten jest dobry, no to dobrze ja Minęłem i to już chyba mam tego, tak? Zaraz zobaczymy. Relaps mam już jednego, nie będę dwa brał. Relaps. Relaps. Recovery Eminem Universal album. Dobry Encore, dobry Jero Smith, no, yes, no czekaj, to yes. no, jest powiedziane to jest Dobra What's the best price for those please as a bundle? Oh two, four, six, eight, ten, twelve. Yeah, ten is fair enough, thank you. Get out! Back? Uh, yes please small will do thank you as a proper service Cheers, love. Uh. Yep. Oh, yeah off. no it's cheap so i can leave it you can sell it whatever <laughs> the price on your uh, cameras okay.

zaraz się dołączymy. Kurwa, ja to muszę przepatrzeć, więc za chwilę się widzimy, trzymajcie się hej.